Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was kolejnego alpejskiego dnia, no i witam Was dzisiaj na początku wielkiej przygody, ponieważ właśnie dzisiaj jedziemy na Kaunertal, czyli przed nami trzydzieści osiem kilometrów podjazdu na stupięćdziesięciokilometrowej trasie. Lodowiec Kaunertal, Kaunertal Gletscher to bodajże piąta albo szósta najdłuższa, piąta albo szósty najdłuższy podjazd Europy, więc uzupełniamy dzisiaj listę najdłuższych podjazdów, jakie udało się już odhaczyć. Zostały mi jeszcze bodajże dwa z pierwszej e, piątki, jeśli się nie mylę, do zaliczenia. Jest ósma rano, jest zimno, a konkretnie jest dziesięć stopni, więc jest dość rzeźko, bo nawet dziewięć z tego co widzę. A przed nami na dzień dobry jakieś dwadzieścia kilometrów zjazdu, z czego część w tunelach, więc nie dziwcie się kurtce, na początek troszkę trzeba będzie e, wymarznąć. A tak w ogóle, jak zauważyłem, to niestety filmik z e, pierwszego dnia, czyli filmik z Stelvio, znowu się usunął, w związku z czym e, nie będzie tego filmu. No i tym samym dzisiaj musimy nadrobić wątki fabularne, które się nie znalazły w tej pierwszej części filmu i w ogóle wytłumaczyć wam, co my tutaj robimy. To jest w ogóle dobre potwierdzenie mojej zasady, bo często pytacie o składanie filmów i tego, tego typu wątki. Ja mam taką świętą zasadę, że zawsze staram się składać filmy, vlogi, co innego jakieś takie bardziej komercyjne filmiki. A jeżeli chodzi o vlogi, zawsze staram się je składać wieczorem tego samego dnia, e, którego miała miejsce dana trasa, bo to ma dwie zalety. Po pierwsze wiem, że na pewno nic nie usunę, bo nie będę potrzebował tej karty pamięci. E, a po drugie najlepiej czuję klimat danego dnia i najlepiej mi się dobiera muzykę, najlepiej mi się to wszystko składa. Mam wrażenie, że takie filmiki najlepiej oddają nastrój, jaki danego dnia panował. No i właśnie popełniłem znowu ten błąd, że byłem zawalony jakimiś rzeczami w związku z tym, że rozpoczynaliśmy komunikację wyścigu Tomka Marczyńskiego. No więc wróciłem ze Stelvio wyrąbany, potem siedziałem, pracowałem. No i nie zdążyłem tego samego dnia złożyć tych materiałów z właśnie ze Stelvio. No i następnego dnia gdzieś je po prostu usunąłem, a karta pamięci była już czysta, bo nie wziąłem ze sobą zewnętrznego dysku, nie zrobiłem backupu na, na tym wyjeździe. No i materiał ze Stelvio poszedł w cholerę. Samo w sobie nie jest to dużym problemem, ponieważ na Stelvio już byliśmy parę razy i materiały ze Stelvio też widzieliście. No ale zginęły materiały z rowerem, więc ja tak wczoraj sobie radośnie na tym rondo jeździłem i wam pokazywałem i opowiadałem, a tak naprawdę nie powiedziałem wam w ogóle, skąd się ten rower tutaj wziął i na czym ja tutaj jeżdżę i czemu to znowu jest rondo.
Oczywiście są tu z nami znane twarze, ponieważ dzisiaj nagrywam vloga, który jest vlogiem trzy dni później, ale jest tak jakby pierwszym vlogiem, ponieważ jak wszyscy wiemy, usunąłem cały materiał. Tam jest Paulina przed jazdą.
Dzisiaj jeszcze jesteśmy przed, a będziemy po. Będziemy troszeczkę gorzej wyglądać.
Ten, to ludzie nie widzieli, jak ci zakładałem naklejkę na kask, bo w ogóle naszym celem dzisiaj jest, ogólnie moim celem na tym wyjeździe jest przyklejanie nowych naklejek bikeshow, gdzie się da. Przykleiłem już na Stelvio, na słynną tablicę Toma Dumoulin.
I na każdego człowieka, którego mijasz na rowerze, na plecy.
Tak, no i na wszystkich ludzi z białymi kaskami. I dzisiaj jadę na Kaunertalu przykleić znowu naklejkę bikeshow. A jak ktoś będzie chciał naklejki bikeshow, to już niedługo będą dostępne pewnie. Jak już je porozklejam w wystarcz- wystarczającej ilości miejsc. Gdy będę mógł wam je oddać.
Macie pozdrowienia od mamy.
Dziękujemy. Też pozdrawiamy mamę. Wszystkie mamy pozdrawiamy.
Pomachajmy.
Pomachamy, pomachajmy wszystkim mamom. Po, po wszystko.
Zwłaszcza mojej mamy, tak?
Po. Klasycznie wzięli sobie na góry, wzięli stożki pięćdziesiątki. Wszyscy.
Nie mam innych.
Rower, rowery aero, to jest klasyka gatunku. To jest, trzeba być, trzeba być w butach na weselu. No cóż, no jednak jesteście, z, z, no ty jesteś z Płaskopolski, no to trudno od ciebie wymagać, żebyś tutaj miał lekkie koła i niski stożek i w ogóle. Ale ja? A co? Raz się żyje. Jak widać, w Austrii nie ma litości, trzeba sobie radzić. Bo akurat w sklepie nie rozdają maseczek. No i jesteśmy już za bramkami z płatną drogą, bo tutaj ostatnich kilkadziesiąt kilometrów jest płatne, bo to jest park narodowy, więc wjazd jest ograniczony. I fajnie, bo ruch jest mniejszy, też jak widzicie, coś jeszcze jeździ. A poza tym ludzie jeżdżą spokojniej, nie ma ciężarówek. I to jest taki ruch turystyczno-obsługowy, więc mniej więcej wiadomo, czego się spodziewać, jest bezpiecznie. No i kierowcy w ogóle się nie dziwią na widok rowerzysty, chociaż prawda jest taka, że w Alpach, Szwajcarii, Austrii, czy Włoszech, czy Niemczech, no generalnie rzecz biorąc, rowerzysta jest czymś naturalnym na drodze. Fajną rzeczą, którą mi Janek od razu zaimplementował z D I dwa jest moduł Bluetooth. W związku z czym mam już komunikację D I dwa z Wahoo. No, czyli tak jak widzicie, mam wyświetlacz biegów i mogę sobie sprawdzić stan naładowania baterii chociażby z poziomu Wahoo, więc jest to całkiem, całkiem wygodny e, feature. Można się do tego przyzwyczaić po jakimś czasie. No i jak widzicie, możemy sobie zmieniać ekrany na Wahoo przy pomocy przycisków na manetkach u góry.
Jak się do tego przyzwyczai człowiek, to pewnie jest to fajne. Na razie nie mam jeszcze tego odruchu, więc czasami się zdarza po prostu, że łapa wędruje dalej na przyciski łachu i dopiero tutaj zmieniam funkcję, ale fajny bajer. A my jeszcze mamy naprawdę dwadzieścia kilometrów, więc będzie chyba okazja jeszcze sobie pogadać po drodze. No i właśnie wtoczyliśmy się na tysiąc metrów, tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden metrów. Jeszcze tysiąc pod górę. Przed nami, a my osiągnęliśmy punkt tamy, bo tu jest sztuczne jeziorko, zalew usypany z takiego kamienia. Teraz będzie fragment płaskiego, a potem się zacznie najtrudniejsza część podjazdu pod Kaunertal Gletscher, czyli ostatnie jedenaście kilometrów i ponad tysiąc przewyższeń, czyli mamy średnio ponad dychę na ostatnich dziesięciu kilometrach. Tak to wygląda na altimetrze. No i klimaty takie od razu bardziej turystyczne, jak widzicie. Dużo ludzi, morskie oko, ładny kolor wody, a w tle lodowiec, czyli nasz cel. Ta część dolna podjazdu taka, powiedziałbym, w moim stylu, bo nieregularna. Ja jestem taki góral jak z koziej dupy trąba, więc długie i równe podjazdy to nie dla mnie. Ja lubię, jak jest poszarpane, raz bardziej stromo, raz bardziej płasko. Gdzie trochę mogę odpocząć i takie górki mi bardziej pasują i tu jest na razie idealnie, a ostatnie dziesięć kilometrów no to trzeba się po prostu zaciąć i e, wyjechać, więc nie ma wielkiej filozofii. Ale bardzo, bardzo mi się dzisiaj fajnie na razie odpukać jedzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na tych całych stu pięćdziesięciu kilometrach. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tych trzech tysiącach metrów przewyższenia, bo jak stąd zjedziemy, to będziemy mieli dalej jeszcze tysiąc pod górę do domu, więc podejrzewam, że jak się zacznie pogoda zmieniać i wiatr odwróci, no to ta końcówka jeszcze może dać po dupie. No i jeszcze amigos sześćset osiemdziesiąt metrów. Fajnie, że są zakręty ponumerowane. Jeszcze siedemnaście do końca. A nam jesteśmy już na tej klasycznej części podjazdu. Więc po prostu winkiel za winklem. Zrobiło też się cieplej, bo jest dwadzieścia dziewięć stopni na liczniku. A teraz posłuchajcie pieśni mojego ludu. A kogo my tu mamy? Hej, gdzie masz Milkę? Kolego, do ciebie mówię. Siedzi i zawija jak to sreberka pewnie teraz, nie? Siema. Siema, siema, fajne fryzury, dziewczyny. Każdy ma jakieś swoje fanki. Cześć.
Michalina?
Jan z tej strony. No, ale czyściutka.
Czy gdzie lepiej się... Najfajniej się krowy wjedzie, wjedzie maca?
Gdzie?
Potem pod garką. Pokaż.
Maciek zaprzyjaźnia się z krowami.
Jak krowy uwielbiam, to czasem super.
Jest to krowa Grażyna.
Cześć Michalinka.
Cześć mordo.
Proszę. Ko- jest spotkanie międzygatunkowe. Kozioł i krowa. Nadaję w dupę. Co tu dużo mówić. To jak długo się tu podjeżdża jest rozpieprzające po prostu.
No. Chyba nie gorsze od Stelvio. Porównywalne do Nivolet.
No, Stelvio to jest piknik przy tym. Jednak, kurde, daję w dupę, ale motywujemy się na ostatnie dwieście metrów. Oczywiście w pionie. No i jesteśmy na szczycie. Zdecydowanie krajobrazy księżycowe. Zimno, chociaż ten moment pokazuje wyższą temperaturę. Miejscowa jest, no piękna nie jest. Po prostu wysoka alpejska stacja narciarska. Tak to wygląda. Ale nie jedzie się tutaj po to, żeby e, gadać o parkingu, tylko żeby po prostu wyjechać. Wiecie, do góry jeździmy po to, żeby jeździć po górach. A teraz kawka, Apfelstrudel i w dół. A lodowiec dzisiaj tak wygląda. Brudny, generalnie rzecz biorąc. Ale jak widać jest. No i w sezonie oczywiście jest pełen tras narciarskich. E, teraz nawet nie wiem, czy u góry coś jest otwarte, raczej nie. E, na Stelvio stoki są otwarte cały rok, tutaj raczej się jeździć e, nie da. I tą kolejką, jak widzicie, można wjechać jeszcze na trzy tysiące sto osiem metrów, czyli jeszcze, jeszcze wyżej. A my jesteśmy w maksymalnym miejscu, do którego da się dojechać rowerem.
Decyzja była, że jadę, nie?
Jest!
Dwa
Jest i on!
Nie.
Kapitan Bomba.
Jak lecieliście?
Postaram się odwdzięczyć.
Katarem przez
Podobno były problemy techniczne. No, aż mu jelita wypadły, patrz.
No, bo tam masz trzydzieści dwa kilo, nie? Zajebiście jest.
Masakra. Ale jest męcząca góra, nie? Kurde, Stelvio przy tym to było nic. To, to...
H S-ami, nie?
Chyba tak.
Pamiętam, są z tymi H S-ami jeżdżę, nie?
Tak, no <laughs> dokładnie tak. No jest problem, bo nie ma gdzie naklejki dać, bo Austriacy sobie nie życzą, żeby tutaj dawać na koziole, więc musimy wymyślić nowe miejsce na naklejkę, żeby gdzieś była. Więc yy, muszę gdzieś się udać w jakieś miejsce, żeby o, przykleić, co trzeba. Gdzie mam to przykleić, Paulina? Była jakaś tablica po drodze? Coś trzeba znaleźć.
A może na schodach?
No właśnie, chyba tak się skończy jakimś takim beznadziejnym miejscem, bo tutaj na... Bo nie ma takiej tablicy jak na Stelvio, żeby było, że przychodzisz i jest miejsce. Coś trzeba wymyślić. Jest naklejka, można spadać.
Muszę wam powiedzieć, że zjazd z lodowca jest po prostu trzydzieści kilka kilometrów w dół. No, są fragmenty płaskie, ale jest wszystko od super technicznych, ciasnych zakrętów na dużej prędkości po serpentyny i nawrotki, takie jedna za drugą, po prostu eski, naprawdę mega, przy tym mały ruch u góry i dobry asfalt, jest naprawdę spoko. Taka droga, jak ja to mówię, z potencjałem na sto kilometrów na godzinę. osiemdziesiąt dwa z palcem w powietrzu. Więc generalnie naprawdę mega zjazd, ale trzeba uważać, bo zjazd taki z potencjałem na to, że można zakręt przestrzelić, bo u góry jest ponad dziesięć procent nachylenia i bardzo szybko łapiecie te siedemdziesiąt na godzinę i można się przy słabych hamulcach złapać na tym, że przed ee, nawrotką może po prostu zabraknąć hamulców. No i zostało nam trzydzieści dwa kilometry przez dolinę, jeden podjazd i niestety chyba nie uciekniemy przed deszczem. Idealnie na koniec kolejna zlewa w Austrii.